Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marcos T V i witam wszystkich w nowym roku dwa tysiące dwudziestym. I zaczynamy jak to zwykle od Swords and Souls A Soul Adventure, ponieważ chciałbym nareszcie skończyć tą serię z tego cyklu i przejść do innych gier. Dzisiaj poczekałem specjalnie na ten dzień, by nagrać odcinek. Wyciszyłem muzykę z gry, by można było mnie słychać. Już na sam... Zaczynamy grę. Już na samym początku dostajemy, e, pienio-, pieniądze, czyli taką typową walutę, żeby po-, można <laughs> było płacić. Już dawno zapomniałem, jak to się wszystko robiło praktycznie. Muszę sobie poprzypominać. Tu jest sklep, tak, pamiętam. Tu jest, e, t-, domek, który budujemy, treningi. Już od pewnego czasu nie nagrywałem już, bo czekałem właśnie specjalnie na ten dzień, żeby sobie w nowym już roku pokazać tą serię. Tutaj możemy followować, ale zbytnio tego nie chcę. No i już możemy przejść do treningów, ponieważ chciałbym sobie przećwiczyć o właśnie jeden z tych treningów, które tak naprawdę zapomniałem od pewnego czasu. Tutaj zbieramy gwiazdki. No to jest, czasami są też misje, które wymagają zbierania gwiazdek, więc tu będzie trzeba mocno uważać. Tak, już się to rozpędza wszystko. Znowu. Dobrze, misja ukończona. Dostaliśmy parę punktów do ofensywy. Także więc jest, e, dobrze. O kurczę, nie poszło to jednak. E, misja dwudziesta dziewiąta. Nie rób błędów przez dwadzieścia dziewięć sekund. Dobrze to tłumacząc na język polski. Żeby po polsku to przetłumaczyć no mistake, e, czyli po prostu nie rób błędów, nie? Bo mistake to po angielsku błędy, nie? Ale, ale o to mniejsze, nie?
Już będę ciekawy, jak się już zakończy te Swords and Souls tak naprawdę, ponieważ chciałbym też przejść do innych gier z, tego, z innych cykli i po prostu poprzechodzić te wszystkie gry i po prostu po, po pokazać, jak to się wszystko przechodzi i tak dalej. Takie typowe poradniki do gier z tego wszystkiego. Więc pragnąłbym już to Swords and Souls zakończyć, no bo to już ile można, nie? A ja planuję serię zrobić od początku do końca, więc nie mogę osiadać na laurach i nie poddawać się. Tutaj jabłka latają, musimy tutaj teraz uważać. Teraz już dostałem, więc już nie będzie co uważać, bo już będą leciały powoli te jabłka, jabłka, czy to cokolwiek jest, wiśnie, czy to co w ogóle jest. Po prostu starać się o zdobywanie punktów. No i za każde, jak zapomniałem wtedy wam wtedy powiedzieć, jak się ten pasek szary wypełni do maksimum, to wtedy dostajemy punkty. O właśnie, dostajemy na przykład piętnaście punktów do ofensywy, a jak będą treningi z defensywą, to będą nam dodawali paręnaście punktów defensywę, a jak do celności, to do celności, jak do uników, to do uników parę punktów i parę punktów do szans na trafienia krytyczne. Krytycznych trafień, tak? Więc o, chociaż krytyki bardzo się przydają, ponieważ ratują tak naprawdę z sytuacji, w której jesteśmy, na przykład w danej walce. Tutaj strzelamy jabłkami. Kupiłem sobie taki toporek. Dobrze, nie trafiłem. Chyba myślę, że za chwilę będzie koniec treningu na chwilę. I przejdziemy do reszty, bo myślę, że zrobiliśmy chyba zbytnio dużo tych treningów z ofensywą, więc wolę troszeczkę sobie popuścić. Ale jak już przegramy i już będzie już możliwość już opuszczenia tego treningu, to już będę oczywiście opuszczał. I bez zwłoki przejść do kolejnych treningów, o jeśli będzie to konieczne.
O, już opuszczamy, opuszczamy. No i tysiąc trzydzieści punktów, sześćdziesiąty drugi poziom nam się wbił niesamowicie. Zbieramy to, co nasze. sześćdziesiąty już trzeci, proszę, proszę bardzo. Czemu nie? Parę punktów X P i trochę nam monet posypało. A tym razem możemy coś sobie tutaj w domku wybudować. Windmill. Czy mi się chce wiatrak budować, to chyba nie bardzo. Ale myślę, że chyba zrobimy tutaj dach. Tak, zrobimy tutaj dach, żeby już to było takie, już bardziej wyglądało jak dom, a nie jak jakieś, kurczę, opuszczone miejsce. sześćdziesiąt siedem procent ukończenia budowy, czyli już jesteśmy praktycznie blisko końca ukończenia tej budowli. Ale jeszcze nie wiem, ile to będzie trwała taka ta budowa. Mamy jeden punkt do, do talentów. E, mamy tutaj Teacher's Vampiric, ale ja jak zwykle jadę po kolei. Tutaj ofensywę, defensywę, uniki, krytyki. No i sobie tak przydzieliliśmy punkty. I sprawdzę się w osiemnastej bitwie, czy to będzie konieczne. Chyba myślę, że nie. Mamy sześćdziesiąty trzeci poziom, co nam to może zrobić, ale zawsze, gdy będą te wys- wysokie poziomy, warto sobie też ulepszać tą postać, ponieważ trafią się nam czasami tacy przeciwnicy, którzy mają, mogą mieć level sto dwudziesty na przykład, albo coś takiego. Może być to, to niezwykły problem dla, dla nas w, w takim poziomie, jakim jesteśmy. Więc po to robimy te treningi, żeby po prostu utrwalić sobie naszą postać i ją ulepszać. Bo nie po to została utworzony tak, takie ten, e, e, zakładka jak treningi i wszystkie, i wszystkie inne, żebyśmy mogli poćwiczyć. Żebyśmy mogli sobie tą postać ulepszać, bo potem będzie tragedia i masakra, jak będziemy przechodzili na przykład jakiegoś finałowego bossa albo coś takiego. Więc raczej, ra, raczej przejść tak naprawdę ogólnie do, do tego wszystkiego. Że ulepszasz postać i tak dalej i finałowy boss może, nie, nie, musi, nie może być problemem dla ciebie, jeśli go pokonasz z łatwością, nie? No i osiemnasta bitwa ukończona i dostaniemy paręnaście złota i tro, tych, troszeczkę tej koniczynki. No i możemy sobie w sklepie pokupywać broń. O, złoty miecz, czemu by nie? Tutaj z przychodów nic nie mamy, ale przychód z banku jak najlepiej wyjdzie. Dostajemy koniczynkę, kupon, e, se, se, e, platynowe soulingi. O ile pamiętam, jaka taka była waluta. No na razie jeszcze już nie i teraz już nie mogę niczego pokupywać. E, przećwiczmy teraz sobie e, defensywę.
Bo wiem, że z defensywą u nas e, słabo. Jak to było widać w naszej bitwie, że defensywy było zbytnio mało, a więcej ofensywy, to raczej wolę się teraz postarać o to, żeby były jak najjaśniejsze wszystkie tu możliwe punkty były to podwyższane, w szczególności z kategorii defensywa. Dobra, teraz nie traćmy, nie traćmy tu niczego, bo możemy znowu tego kombusa trafić od początku, a ja bardzo tego nie chcę, ponieważ dużo się za to punktów dostaje za ukończenie czegoś takiego jak właśnie może więcej punktów dostaniemy na przykład, nie? I wtedy możemy sobie wyekspić bardzo duży poziom. O, dobrze. Już sobie schrzaniłem i troszeczkę pogorszyłem sobie sytuację w postaci nieochronienia, nieuchronienia mnie przed jabłkiem, czy to cokolwiek jest latającym przede mną. Trafiło we mnie jabłko i muszę teraz kombo zaczynać od początku. Niestety. Zawsze się mylę, że te jabłka zawsze daje się do środka, ale jednak jest to błąd, ponieważ te jabłka właśnie odbijamy, a gwiazdki wpuszczamy i to daje nam podwójne, podwójne punkty. Ale jak będą już szybsze momenty, to już będę te odbijał gwiazdki, bo... O właśnie, teraz straciłem sobie kombo przez to, że musiałem ryzykować na gwiazdkę. Nie opłaca się ryzykować na gwiazdki, jeśli będzie coraz szybciej, e, szybciej to szło. Jak w najzwyklejszym wypadku lepiej takie gwiazdki odbijać, ale jak sam samouczek mówi podczas grania w Swords and Souls na początku, że nie odbijamy gwiazdek, ale niestety gdy przyjdą takie chwile, że mus-, musimy te gwiazdki odbijać, no to niestety będziemy musieli, nie? I to już będzie, to już nie będzie od nas zależało. Na razie to nie ma, nie ma z tym żadnego problemu, ale teraz trzeba, o właśnie, powoli uważać, bo teraz te jabłka stają się coraz szybsze będą i szybciej przy, przypływają, przylatują, czy cokolwiek z której strony. O właśnie, straciłem teraz sobie kombosa. No i myślę, że sobie już od nowa poćwiczę. Bo to, bo nabijanie kombosów w treningach to jedno, ale żeby umieć bronić, to już dopiero jest sztuka. No generalnie to jest przesuwanie myszki, tak? Kontrolowanie za pomocą myszki, tak? Że dzięki pomocy kontrolowania myszki możemy tak sobie poruszać sobie tarczą i nie ma to żadnego problemu. Strzałkami na przykład musimy używać do na przykład ataków, czyli tych ofensywnych treningów i do na przykład uników, do na przykład No, chyba do tylu, bo generalnie celność i trafienia krytyczne to to już robimy za bloki, trafienia krytyczne i uniki, te, przepraszam, celności robimy za pomocą myszki, więc to nie jest już taki problem. Dobrze, teraz to sobie już tu uważajmy. Jak jest wolne miejsce i na jabłko nie nalatuje pleców i od razu sama gwiazdka, to lepiej je obr- obraniać, nie? Na przykład, niż... O właśnie, teraz zrobiłem ten głupi błąd, niż po prostu czekać, aż ta, ta, ta gwiazdka przyjdzie i jabłko nam trafi w zbroję. Jak na razie na tą grę nie ma czegoś takiego jak naprawa wszyst-, naprawia, naprawa zbroi, bo generalnie jak jest naprawa zbroi, to generalnie to inaczej wygląda, a generalnie to już jest w, w innych kategoriach gier. Tutaj już nabijamy piętnaście punktów, tylko za piętnaście. Myślałem, że będzie coś więcej, jeśli chodzi o combo. Większe, bo jak traf-, myślałem, że jak będą większe kombosy, to trafią się nam większe punkty i będzie to wie-, większa możliwość na to, że będziemy blisko przejścia do następnego etapu, e, wyekspienia sobie poziomu, żeby radzić sobie coraz lepiej z przeciwnikami, które czekają na nas na arenie. Blok, bloki, bloki, blokujemy. Już jesteśmy praktycznie w połowie drogi. Nie chcę spoilerować, ale niestety chyba muszę do ukończenia tej gry. Jesteśmy w połowie praktycznie. Czyli jak już mowa, jak mówię, że już jesteśmy w połowie, to znaczy, że jesteśmy bliżej niż dalej. Bo na początku zawsze pierwszego odcinka miałem taką satysfakcję, że o Jezus, ile to będzie na mnie czekało, ile to jest do przechodzenia tego wszystkiego, ile, ile tego tych poziomów. A tak się składa, że teraz mamy tyle poziomów, jesteśmy w połowie już takich zakończeń chwilowych. Jesteśmy w połowie drogi, a to już naprawdę nie lada, nie lada wyczyn ukończyć tą serię i zacząć innymi y, grami.
Dobrze, myślę, że sobie popuszczamy. O, dwa tysiące sto pięćdziesiąt cztery punkty poprzez kombosy, nabijanie e, tutaj i tutaj osiem koniczynek, ale przejdźmy do e, zdobywania poziomów. sześćdziesiąty piąty poziom nam się trafił e, i możemy teraz da-, dać punkty do umiejętności i do zdolności, czyli do t-, tak zwanych talentów, jak to nazywa to, e, gra. E, tutaj poprawimy sobie slide bash, czyli te wszystkie cooldowny, resolution i tak dalej. Tutaj damy punkty do Vampiric, że będziemy mogli wyssać z przeciwnika ilość esencji życiowej i to jest zdecydowanie najlepsze, co może być. E, mamy przychód z banku, jest to dwie i trzydzieści pięć setnych, e, tutaj nie soulingów, lecz już, e, jak to się nazywało na nie? Emeraldy, o, emeraldy. Ciekawa, jaka nam waluta przyjdzie już po, po tej, e, tych emeraldach. No i sześćdziesiąty szósty poziom nam przyszedł, fajnie. E, damy wszystko pod, e, ataki. sześćdziesiąt siedem procent tu, tu jeszcze wybudować. Możemy sobie tu okienko wybudować, no i to jest tyle. Przejdźmy sobie do areny, już na dziewiętnastą bitwę The Boring Team. Powalczymy sobie, czemu nie. I powiem wam szczerze, że drugi rozdział z kategorii bitew jest praktycznie ukończony. No bo już robimy dziewiętnastą bitwę i będzie dwudziesta i mogę tyle krótko powiedzieć, że jesteśmy bliżej końca. Ale jeszcze nie mogę powiedzieć, co tam będzie się działo później, więc wolę wszystko zostawić to na inne, na następne odcinki. Na razie nam świetnie idzie, nie jest źle. sześćdziesiąty szósty poziom, ale nic takie te siedemdziesiąte nie robią takiego wielkiego. Szczególnie mi nic czego nie robią. Dam sobie, e, te cooldowny. Dajemy sobie jedyneczkę. A, w-, zawsze mnie zastanawiało, jak grałem w, to, to, w tą grę, to, to są tutaj numerki poprzez te dodawane umiejętności. I akurat stwierdziłem, że to są od klawiatury, że można za pomocą klawiatury, e, kla-, klawia-, klawiszów num-, e, numerycznych od jeden do sześciu klikać w te numerki i nie kierować się tutaj, e, myszką. Dopiero teraz to zauważyłem.
Możemy tu jeszcze coś tu zbudować. Mamy tu barele. O, jest dziecko jakieś. Została dwójka. Jeszcze dwójka została, amfora. No i siedemdziesiąt siedem procent. O dziesięć procent więcej nam przyszło z budowy z tego odcinka niż ze zwykłych. O, możemy teraz tu sobie przychód, przychód dać, e, income i dostaniemy siedemdziesiąt pięć procent tego e, i dostaniemy tyle niż te srebrne so-, solingi, bo to nie ma, znaczy, przepraszam, platynowe, bo to nie ma tak naprawdę żadnego sensu ich dawać. siedemdziesiąt pięć procent e, i co każdą minutę, czyli co każde sześćdziesiąt sekund będziemy dostawali pół, półtora emeralda. Jak to e, mogę przeczytać. No ale teraz sobie poćwiczmy celność. Przede wszystkim tutaj strzelamy, strzelamy, tak, tu. Perfekt, tutaj. Na razie można sobie tutaj gwiazdki zdobywać poprzez takie e, małe tarcze, ale jak przyjdzie do szybkich, o właśnie, będą coraz się szybciej pojawiały te tarcze, to trzeba już szybciej e, korzystać z refleksu i szybko łapać, bo potem one się zmniejszają i zanikają i wtedy tracimy punkty. I to jest w tym e, najgorsza rzecz i staram się teraz tego kombosa nie zniszczyć i nie trafić na coś, czego tak naprawdę bym nie chciał. Perfect combo. Na razie na to gram, na to twórcy nie mogą liczyć, że mogę trafić na perfect combo, bo to jest na razie już za szybko i jest ciężko trafić perfect combo i to osiem razy, jak na chwilę obecną. Jak już będą wolniejsze te rzeczy, tak naprawdę te, będą te tarcze powoli się pojawiały, to może będzie jakaś szansa, że perfect combo będzie. O, właśnie teraz sobie zmaściłem tutaj per-, perfekcyjnie sobie te kombosy. Dobra, postaramy się tą misję wykonać, żeby już mi tu więcej tutaj się nie pojawiała na moich oczach. O, teraz sobie strzelimy. No, gwiazd-, gwiazdka. pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, trafiliśmy. Teraz możemy... O, teraz jest kolejna misja Stats Up, już nie związana z gwiazdkami i bardzo się z tego powodu cieszę. I, i to jest naprawdę teraz szczęście, że teraz tak tarcza zanim zniknęła, pojawiła się druga i trafiłem dwie naraz. No i po prostu to jest fuks, nie?
Teraz kolejny, kolejna misja z perfektem, ale to chyba później. O, teraz sobie już kombosa zmaściłem. Dobrze, już jak już są powolne te tarcze, to już sobie chyba mogę pozwolić na perfek-, perfekty, ale to już na szybszych już sobie nie mogę pozwolić, bo mis-, misja wymaga dwadzieścia sie-, dwudziestu siedmiu, yy, tych kombosów, ale nie wiem, czy to będzie jeszcze odpowiednia chwila, żeby takie perfect combo robić teraz. O właśnie, bo teraz te tarcze coraz szybciej się pojawiają. Coraz szybciej, coraz szybciej, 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 szybciej. Już naprawdę nad tym nie nadążam i będzie to problem, ale off, już się zdołałem przyzwyczaić. Ale tak czy inaczej teraz, no teraz fart kolejny. Trafiłem dwie tarcze naraz, o kurcze. Już to dało mi znak, że musiałem się pospieszyć już nie powoli. O, jakąś misję zrobiłem w, w, w takie szybkie pojawianie się tarczy, no hardcore. dziewięćdziesiąt kombosów ponad, już będzie niedługo setka. Wolę sobie teraz tego kombosa nie zmaścić, żeby mi tarcza znowu nie znikała. O ile trafię. O Boże, nie róbcie sten, że takie małe, a trafię, nie? Małe tarcze i trafię, tak? I teraz będę miał takie kombosy, że już mi będą przeszkadzały, tak? W zdobywaniu jak najwie-, największych. I zanim to zniknie, to już se postaram się, kurde, żeby to... Nie znikaj, nie znikaj. Ajajajaj, zmaściłem sobie go. Zmaściłem sobie kombosa. Już nie będę do tego wracał. sześćdziesiąty siódmy poziom. No i, e, sześćdziesiąty ósmy nam przyjdzie. O ile jeśli w tej, e, tym muchomorku trafi się nam trochę X P. Na razie tutaj wysypuję koniczynkę i emeraldy. O właśnie, sześćdziesiąty ósmy poziom wbił. I będzie śmiesznie, jak będzie sześćdziesiąt dziewięć, bo to będzie bardzo fajna liczba dla mnie. Eee, Toxic Stab, że, że na, poprzez cooldowny możemy zrobić, e, truciznę i to będzie teraz większe. Tutaj damy sobie lucky. E, oczywiście powiem wam tylko krótko, że maksymalnie do tych punktów idzie zrobić pięć punktów, czyli pięć razy mogę tą pięciu punktów mogę sobie poprzez talenty i umiejętności, e, sobie, e, sobie właśnie, e, po-, od-, poodblokowywać. A tymczasem robimy dwudziestą bitwę i kończymy rozdział dwudziesty z bitew, czyli drugi rząd ko-, kończymy i zbliżamy się powoli do trzeciego rzędu, gdzie ben-, będą to bardziej wymagający przeciwnicy niż teraz, które, których tutaj widzę. Więc będzie ciężko.
Krytyk. Pięknie wszedł. Krytyk. Teraz postaram się z tymi strzałkami. O! Działa to. Działa, naprawdę działa. Damy teraz Omnisoul. O, że teraz szybciej nam to poszło. Dwójka. Cooldown. Jedynka. No i proszę bardzo. Damy sobie czwórkę, damy sobie armory, żeby, żeby dawało nam to jakąkolwiek barierę. No i teraz finałowy boss e, drugiego rzędu. Mogę tak powiedzieć <laughs> właśnie. Dobra, zatrujemy go trochę jeszcze bardziej. Niech on zdycha. Dobra, Omnisoul się naładował. Dobra, atak. O, dobra, myślę... Na razie chyba Omnisoul nie był potrzebny, ale Omnisoule będą bardzo ważne w, w poziomach już od trzeciego rzędu. No i dostajemy parę tutaj forsy. Dostajemy sobie zbroję. O właśnie, jaka nam tu ulepszona, już nie złota, lecz taka platynowa nam się trafiła. sześćdziesiąty ósmy. Dalej dostajemy emeraldy. Brąz, brązowe soulingi. No i <laughs> punktów doświadczenia bardzo mało. O, jeszcze mogę sobie dokupywać diamenty. O, i teraz następna waluta to będą szmaragdy, ale fajnie. Jeszcze poklikam w ten namiot. Może coś z tego będzie. Tak, będzie. <laughs> Będzie to ten yy, z Road Soula. Poćwiczymy sobie teraz uniki. Teraz to będę musiał używać myszki. I myślę, że bitew na razie nam wystarczy, jeśli chodzi na ten, na ten odcinek. Tylko taka mała podpowiedź, że jak się robi te uniki, to generalnie jak się zrobi za wcześnie, szybciutko, to nie dostajemy gwiazdki. Jeśli zrobimy o teraz, w tym momencie, kiedy zanim zacznie, ma, za, zacznie wykonywać unik, właśnie, że będzie zadawał teraz, przed, o właśnie, przed zadawaniem, o. I dostajemy gwiazdki.
Że jak już będzie machał, zdążymy uniknąć, to już da nam gwiazdki. Ale jeśli zrobimy to za wcześnie i za późno, za wcze- zbyt wcześnie, to nie dostajemy gwiazdki. Ale myślę, że to będzie alternatywa. O właśnie. Dobrze, dostałem. Cofamy się. No i powoli ten poziom wchodzi. No i sześćdziesiąty dziewiąty udało się dobić fajnie. Jestem teraz szczęśliwy. No i koniczynka, emeraldy, emeraldy. No i oczywiście osiemdziesiąt punk-, osiemdziesiąt pięć punktów do kry-, krytyków. Of-, do ofensywy wszystko i do talentów damy sobie alchemię. I myślę, że to będzie na tyle w, w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Klikajcie w, kliknijcie w czerwony przycisk, jeśli, e, jeśli jesteście nowi. Do moich starszych widzów zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i szczęśliwego nowego roku życzę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.